Dzień dobry, Monika Laskowska, najlepsza polska dziennikarka, konferencja prasowa Fame MMA 12, jest ze mną Koro, czy Koral?
Koro, koro, koro.
<laughs> Koro, oczywiście.
Koral to od ekipy, od lodów.
Od lodów. Powiedz mi, jak twoje wrażenia po konferencji?
Bardzo fajnie. Pierwsza konferencja, co była tam w październiku, to tak średnio, mało czasu jakby uważam, że nam poświęcono i nie było jakoś dużo dymów, a dzisiaj naprawdę się działo na każdej części, można by się, wiesz, w szczegóły wdać, co było na każdej fajnego, nie?
No i zwyciężyłeś walkę freestylu.
No tak, no więc kolejny pojedynek z rybą wygrany z branży z freestylu, a kolejny będzie w sobotę, także rybcia, szykuj się.
Mhm. A mógłbyś coś zafreestylować o swoim przeciwniku?
Okej. Dobra, pojadę sobie fajnie. Ryba, jak chcesz mnie obalić, to tylko w Alko Masters. Yo, i lecę dalej z freestylem, a na razie mamy tu najlepszą polską dziennikarkę, która ma swój kanał i ma się fajnie, niedługo założy najlepszą polską federację.
Wow.
Wbijam z wersami, nie wiem, pewnie będzie się tam bić z myślami.
Ja? Z myślami? <laughs>
Dobra, no wiesz, czasami różne rzeczy wychodzą przez przypadek.
A jakbyś miał freestylować o dwóch kobietach, właśnie dziennikarkach, na przykład bijących się, to jak by to szło?
Teraz?
Tak.
No nie, no to... O, czemu bijących się?
A tak my jesteśmy właśnie na konferencji Fame MMA i tak sobie pomyślałam. Coś tak.
Czekaj, ale czekaj, o dwóch bijących się dziennikarkach, ale musiałabyś mi to zwizualizować.
Najpierw jeszcze może rozmawiają sobie, a później przechodzą do rękoczynów. Bijące się dziennikarki.
Brzmi ciekawie, ale to na MMA VIP by musiało być według mnie.
Tak. Dlaczego? Dlaczego?
To już klimaty, wow, too much.
No dobra, dwie bijące się dziewczyny. W klubie.
Aha, żeby jakąś historię opowiedzieć.
Tak.
Oj nie, no to już starczy na dzisiaj. Zrobimy jeszcze po wygranej mojej wywiad, to zrobimy jakąś fajną historyjkę.
No dobra. Dobra, dobra. Powiedz mi twoje treningi w takim razie, jak wyglądają?
Moje treningi są bardzo ciężkie, tak uważam i co? No i trenujemy do samego końca, fajnie, bo bezkontuzyjnie pod koniec przygotowań, co najważniejsze, bo jak słychać, wiesz, często się zdarza akurat koniec przygotowań, już każdy wymęczony, bla, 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 bla i po prostu zdarzają się jakieś mikrourazy. U mnie na szczęście jest wszystko w porządku, sparingi były, parter jest, stójka jest, wszystko jest, także jestem gotowy na sobotę i czekam, aż się zamknie klatka i zrobimy swoje z rybą.
Ile razy w tygodniu trenujesz?
Ponad 10. Ponad 10 od pół roku, bez żadnych przerw. No chyba że mnie jakaś tam kontuzja wykluczyła na przestrzeni tych, no może nie wiem czy pół roku dokładnie, tak mówię uogólniając, ale no na pewno, no tylko niedzielę miałem wolną, a czasami nawet nie i przeważnie jest to po raz, dwa dziennie.
Mhm.
W momencie, kiedy zacząłeś treningi, powiedz mi, jak to wyglądało? Ciężko było cię zmotywować, czy od razu załapałeś bakcyla?
Nie, od razu załapałem bakcyla, bo ja też wcześniej trenowałem capoeirę. Znaczy jakby dalej trenuję, tylko teraz bardziej stricte się skupiam na walce, czyli na przygotowaniach pod MMA, bo to inne w ogóle ruchy są, inne jakby wzorce ruchowe, nawyki i tak dalej. I co? I jakby ja mam takiego bakcyla sportowego, nie wyobrażam sobie też życia bez sportu, bo to jakby i dodaje mi energii, jestem taki na co dzień po prostu żywszy. Bardziej po prostu chodziło o intensywność tego, że się zdarzają te kontuzje, ale jakoś mi się udało nie podłamać tak na tyle, żeby jakkolwiek to zaniechać, nie wiem, przerwać, zwątpić czy coś, więc jestem zadowolony. Dziękuję moim trenerom z Art Fight Club Rzeszów i co? I ciśniemy.
Jeżeli chodzi o zawodowe MMA, czy wzorujesz się na kimś?
Zawodowe MMA? Nie, nie wzoruję się. No, nawet myślę, że za wcześnie, żeby się kimś wzorować na razie, z racji tego, że ja w tym roku zacząłem swoją jakąkolwiek przygodę z innym sportem, z inną sztuką walki niż capoeira, no to na razie starałem się utrwalić te wszystkie podstawy, nauczyć się tych podstaw, utrwalić, przygotować taktycznie pod rybę. No i na razie myślę, dużo, dużo można ograć samymi podstawami, a nie się bawić w jakieś skomplikowane techniki. Ale tak, no jak oglądam te zawodowe gale, to wiadomo, mam tam różnych swoich, przepraszam, faworytów, czy
Ulubieńców.
tak, no. Może z aktualniejszych to na przykład Roberto Soldic też fajnie się prezentuje. Mamed Chalidow to bym powiedział, ale jeżeli chodzi o taką polską jakby scenę tych walk, natomiast to już, że tak powiem, starsza gwardia. No i no byłoby trochę tych nazwisk, no.
Mhm. Wczoraj znalazłam bardzo fajny dokument z Mamedem Chalidowem. Bardzo polecam. Jest bardzo fajny do oglądania, tak.
Ale jakiś do oglądania, czy? No to po gali już sobie zostawię i...
Ciekawy bardzo. Ciekawa historia. Pokażę, powiem co jak. Powiedz mi, gdzie trenujesz?
Trenuję w Art Fight Rzeszów w klubie, u siebie w mieście. No i tam mam w sumie wszystko. Tam mam stójkę, tam mam parter, tam mam połączone to, czyli MMA. Do pewnego czasu przygotowań też w Akademii Sztuki Capoeira w Rzeszowie u mnie, natomiast teraz już bardziej są stricte przygotowania wyłącznie pod MMA, czyli stójka, parter, MMA. Wszystko w Rzeszowie na szczęście mi się udało ograć tak, żeby nigdzie nie musieć jeździć. Parę razy byłem, co prawda, na wyjeździe u trenera Mariusza Mazura z Puncher Wrocław, który też mi pomógł trochę w przygotowaniach, a tak to wszystko w Rzeszowie.
Kornik otworzył tam sklep swój.
We Wrocławiu?
W Rzeszowie.
Kornik?
Tak.
O, to nie...
Z akcesoriami do MMA.
Aha.
Także może zajrzysz.
No, na razie póki tu walczę, to Storm Cloud tam podsyłał jakąś paczuchę, póki co wszystko mam, ale nie wiedziałem, no to sprawdzę sobie.
Ja dużo wiem.
Także, no domyślam się, jak jeździsz po tych wszystkich galach, to już pewnie wiesz więcej niż połowa z nas.
<laughs> Chciałam się zapytać, co sądzisz o twoim przeciwniku? Czy jest łatwym przeciwnikiem mentalnie do pokonania i fizycznie?
Warunki z tego, co widzę tam po statystykach, ja mam troszkę lepsze. On ma bardziej, jego atutem myślę jest doświadczenie. No miał już dwie walki, wygrał je. Trenuje no 2-3 razy dłużej, jeśli chodzi o MMA niż ja. Także to na pewno na plus dla niego. Też wiadomo ten stres cały, co zawsze mówią wszyscy, że pierwsza walka, wyjście do klatki, to nie wiem jak to będzie. Uważam, że jakby podołam temu z racji tego, że się trochę ze środowiska freestyle'owego wywodzę i tam już była publika, było 1000 osób i tak dalej. Wiadomo, tu będzie z 10-15 koła, nie? Ale dobra, zestresowałem się. Nie no, wiesz co, atuty fizycznie czy fizycznie zobaczę, bo nie wiem, prawdę mówiąc, i na ile on będzie mieć siły. Zawsze też w niższej wadze walczył, teraz my walczymy w wadze 7,5, on wcześniej walczył w 6,6, walczył w 6,6, 7,0 chyba z Filipkiem. A psychicznie myślę, że u niego jest w porządku, ale u mnie też jest w porządku i fajnie, będzie dobra walka na pewno.
Wyobrażasz sobie już wejście do oktagonu?
Tak, no od tego, w sumie od paru dni jakoś sobie to tam wizualizuję, jak to może na miejscu wyglądać, ale wiadomo, w czwartek przyjedziemy, będzie ta odprawa, wszystko sobie zobaczę na miejscu. Kawałek już gotowy do wyjścia jest, bo wychodzę do swojego utworu,
Czyli?
do utworu o nazwie Na Całość, którego nigdzie jeszcze nie ma, będziemy jakby premierę w dzień walki. Także fajnie, że udało się to wszystko tak dograć, <clears throat> bo jest to jeden z kawałków z płyty, którą aktualnie tam wydaję, taka w ferworze walki, krótka płyta, jakby to, co się dzieje w mojej głowie podczas przygotowań, tylko ograne muzycznie, rapowo. Na kanale Koro możecie sobie sprawdzić, już są 3 kawałki, jeszcze lada moment wyjdzie czwarty, piąty i to już będzie prawie końcówka.
Czyli co? Pozostało tak naprawdę niewiele, tydzień.
Tak. Czyli pozostało dla mnie tylko już skupić się na walce, dla ciebie wymyślić dobry scenariusz do historyjki freestylowanej na wywiadzie.
Oczywiście.
No i co? I robimy swoje, nie?
Ja czekam.
Podbijamy kartę na czasie, a potem zobaczymy.
I czego można ci życzyć? Oczywiście zdrowia, żebyś wszedł do oktagonu w pełni sił i
Myślę, że bardziej, żebym wyszedł z oktagonu w pełni sił i no myślę, że zdrowia, no zdrowia, a wszystko inne jest zależne ode mnie.
też zdrowia. Zdrowia i niech się dzieje i oczywiście trzymam kciuki bardzo mocno. Dziękuję ci serdecznie i do zobaczenia już za tydzień.
Dzięki wielkie. Na razie, yo!
Dziękuję.